O, to pozdrowienia dla was, od was, dla was, ode mnie, dla ciebie, dla siebie. Pozdrawiam was i mówię, że nadchodzi mój czas. Chłopaku, od tego momentu nie będziesz musiał sobie robić wszywki. Nie będzie ci potrzebny Speral czy Antigol. Po prostu nauczę cię, jak radzić sobie z alkoholizmem. Zarówno żyjąc standardowo w prawidłowym systemie, jak i żyjąc w systemie ulicznym. A więc lekcja pierwsza. Wstajesz rano. Jak wychodzisz z alkoholizmu, możesz dwoma sposobami wychodzić, albo nawet trzema. Naturalny style. Rano wstajesz, kilka chmurów, chmurek, chmur, obłoków T H C w twój łeb i jesteś spokojniejszy. Wiadomo, jak odstawiasz alkohol pierwszego poranka, jest ci ciężko, masz zajebistego kaca. Masz zajebistego kaca, musisz się czymś podleczyć. Pewnie trochę nerwowość tańczy wtedy w tobie. No to jest naturalne, że aby wytrzymać te emocje i te cierpienie początkowego stadium trzeźwości, możesz sobie pomóc lekko, żeby emocje zrównoważyć, żeby uspokoić, żeby złapać stan tralalala. <laughs> Medytacja. Medytacja ci pomoże. Pokażę ci, jak mogę z najgorszego zniewolenia alkoholowego wyleczyć, kurwa, każdego człowieka. Rano coś słodkiego musisz zażyć. Coca-Cola. Ja sobie osobiście wziąłem taką, ze względu na to, że jest tańsza, a więc dużo cukru zapewni twojemu mózgowi dopaminy. Wydzieli ci się reakcja zastępcza. Trochę tetrahydrokanabinolu plus kofeina i azukar. I wtedy masz pigułkę, która jest zamiennikiem. To jest naturalny sposób. Oczywiście radzę wszystkim skorzystać z metody drugiej, czyli bez obłoki, obłoku, obłoku chmury T H C, tylko po prostu wstajesz rano i stosujesz dużo cukru. Jedz mnóstwo cukru, aż mdłości zaczną ci znikać z organizmu i wypij dużo kawy. Wtedy trochę podbudzisz się i jeżeli bardzo się mocno podbudzisz, pobudzisz, to wtedy musisz trening fizyczny zrobić w ciągu około pół godziny.
Musisz przejść do fizyczności. Wiadomo, jesteś rozchwiany emocjonalnie. Musisz wtedy po prostu uspokoić się. Jeśli masz dostęp do internetu, to wpisz chociażby Mariusz Suerte. Albo zobacz po prostu Heaven, Niebo, Cielo, Mariusz Suerte, Noach i będziesz wiedział. Powoli, powoli. A pamiętaj, umieściłem też na stronie wiele testów, na których to ja się upijam. Jednak po wykonaniu szeregu testów, prób stwierdziłem, daj sobie spokój człowieku z alkoholem. Po prostu. Jeśli ci szkodzi w jakikolwiek sposób. Ja tak zrobiłem. Odstawiłem alkohol, a jeżeli chcesz pić świadomie, delektuj się. Delektuj się tak jak ja. Ja się delektuję życiem, delektuję się również alkoholem w małych ilościach. No ostatnio trochę przedobrzyłem, bo mnie kurwa policja pokręciła. Zaatakowali mnie brutalnie. Ale wyszedłem na wolność, wygrałem rozprawę w sądzie, także jestem z wami na wolności. To jest pierwsza lekcja. Pierwszy moment trzeźwości jest bardzo trudny ze względu na emocje, nowa rzeczywistość. Trzeźwiejesz, starasz się i masz objawy kaca, czyli zatrucia alkoholem, no po prostu. Obojętnie co piłeś wczoraj. Dzisiaj czujesz efekt odstawienia. Zwłaszcza jeżeli masz, miałeś cuk tygodniowy lub dwutygodniowy, będzie ci trudniej. Im dłuższy, im dłuższe przyzwyczajenie do alkoholu, tym po prostu będzie ci trudniej, bo bardziej przyzwyczaiłeś swój organizm. Wyjście z alkoholu z niektórych stadiów tej choroby jest bardzo ciężkie ze względu na to, że nawet z heroiny jest łatwiej wyjść. Niektórzy tego dowiedli. Oczywiście, no, jak odstawiasz heroinę, to masz od razu kłucie w kościach, w szpiku kostnym, wymioty i w ogóle mnóstwo takich objaw cielesnych. Jednak psychicznie jest łatwiej wyjść z heroiny ze względu na to, że alkohol masz wszędzie dostępny, ogólnie reklamowany w filmach wszędzie. Trudniej jest po prostu e, wyjść z alkoholizmu, jeżeli chodzi o psychikę, bo alkohol bardzo często widzisz. I bardzo często, zwłaszcza na przykład dorosłe dzieci alkoholików D D A, widzieli od dzieciństwa rodziców czy rodzica z butelką w ręku, jest trudniej, bo się ma z dzieciństwa zakorzenione wzorce w świadomości, że alkohol piją najbliżsi, że alkohol jest po prostu na porządku dziennym. No a więc Przede wszystkim rozwaga. Szybko znajduj sobie ukojenie emocjom. Ja na początku nosiłem taką piłeczkę relaksującą, którą wystarczyło, wiesz, w odpowiedni sposób dotykać. Trochę mnie relaksowało to emocje dłoni. Także możesz zająć się też od razu jakąś muzyką. Od razu możesz sport. Sport polecam. Są takie ściski do, nadga- do ćwiczenia nadgarstków. Osobiście też za, tej, za pomocą tego leczyłem się. Zaczniesz emocje równoważyć i poczujesz, jak zajebiście tutaj mięśnie przedramion uwalniają się od spinki chemicznej, aż poczujesz normalne emocje swoje, naturalne. I wtedy będziesz wiedział i obserwował swoją emocjonalność. Większość alkoholików po prostu są nadwrażliwymi ludźmi. Wrażliwymi o dobrych sercach. Tylko że niektórzy potrzebują nawet dwóch lat trzeźwości, aby odbudować emocje. Niestety alkohol, narkotyki też kiereszuje emocje. Żeby uwolnić się od złych emocji, przede wszystkim są potrzebne treningi relaksacyjne. Polecam ścieżkę dźwiękową z kickboxera, Training Spiritual. Niesamowita melodia, która stymuluje trochę mózg. Dwa, trzy cykle, dwa, trzy cykle i uspokoisz się. Wyobrażaj sobie pozytywne sytuacje, które byś chciał mieć w swoim życiu podczas takiego cyklu. To jest około pół godziny. Trzy razy sobie posłuchasz. Twórz własną melodię, spiritual song, high. Wydobądź wewnętrzne dziecko w sobie. Poczuj to, co ci czasami zabrali twoi pijący rodzice. Poczuj po prostu uwolnienie, że należało ci się to, być radosnym człowiekiem, być radosnym dzieckiem, człowiekiem dorosłym. Także zaczniesz odbudowywać emocje. Nauczę was, jak można w szybki sposób się odbudować, choćby po najgorszych przejściach traumatycznych. Pokażę wam, jak wychodzić z alkoholizmu, z narkotyków oraz zacząć żyć świadomie. To jest mój road, Camino Projekt. Witam cię, znów Suerte. Teraz ci to powiem muzycznie, abyś człowieku słuchający rapu na podwórkach, na ławkach. Każdy człowiek może dobrze gadać. Musisz mieć serducho odblokowane, nawijać czakry stanem, czakry splotu słonecznego, pozwolić śmiać się brzuchem, kolego.
Wtedy odczujesz, że tutaj są ważne pogłoski, głoski radości. Radości. Radość się bierze z środka, z kilku splotów energetycznych. Oczywiście też jest bardzo niesamowite czakra w miejscu odbytu, troszkę może wyżej. Dlatego być może w grę wejdzie też stymulowanie. Stymulowanie. Kobiety mogę tak leczyć po prostu, bo wiem jak, gdzie i kiedy. Także kobiety pro-, mające problem z alkoholem, narkotykami, zapraszam. Pierwsza wizyta może być regalo. <laughs> Pierwsza wizyta. Oczywiście mile, mile widzę, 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 widzę sobie, sobie widzę. Mira. Pierwsze momenty, incydenty, emocja we mnie, jestem, czuję się normal man. Tutaj na koralikach, ja Buddha, Jezus jest napisane. <laughs> Haha, a napisano jest Jezus, ha. sto procent mego stylu, mago, naufrago, haj myśli, haj myśli, pozdrowienia. Potrzebujecie ukojenia, relaksu, chwil, pokoju. Na tej planecie wszyscy możemy mieć wszystko, co chcecie. Ja chcę to, szukam, węszę czasami, czuję czasami kropelki wilgoci. <laughs> Ha, ha, ha. Pozdrowienia.